Uwolnić Orlik!
Mam prośbę, proszę mi powiedzieć, przecież jesteście państwo oddzieleni ekranami od tych dzieciaków, od boiska. Dla, pani była nauczycielką, dlaczego pani jest przeciwko temu, żeby tutaj po południu dzieci grały z rodzicami?
Pani, że nie mają działek?
Proszę coś powiedzieć. Proszę skomentować, proszę państwa.
O, trzeba uważać na, na młotki.
Jesteście tylko we dwoje. Jesteście państwo we dwoje, którzy blokujecie dzieciakom e, boisko i osobom, które rodzicom.
Zwracamy się do państwa główczyńskich z gorącą prośbą o zaprzestanie nękania nas, naszych dzieci oraz administracji miasta ciągłymi pozwami sądowymi. Państwa dotychczasowe działania ograniczają nasze podstawowe prawa.
Dwa czy trzy lata temu ja chodziłam sobie tu z psem moim. No. I on wyszedł i mnie wyprosił, bo jego pies siedzi w oknie i mu szczeka, bo widzi mojego.
Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik! Uwolnić
To jest głos mieszkańców.
Orlik! Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik!
Proszę państwa, zablokowaliście
Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik!
Proszę sfotografować tego pana. Ze mną. Pan powiedział, tak. Przejebane masz.
Chyba. Ja? A pan jak nagrywa dzieci?
Pan sobie żartuje.
Dzieci, bo to jest karalne na boisku. Dzieci chcą grać
Czy dzieci pozwalają?
Co? Pedofil, kur... Jednak dzisiaj, mimo wydania setek tysięcy złotych dostosowania obiektu do najwyższych standardów, miejsce to umarło, a jedynymi sprawcami tej zbrodni jesteście wy. Chcielibyśmy dodać, że szkoła podstawowa istnieje już pięćdziesiąt pięć lat, tyleż samo to boisko. Od zawsze tętniło życiem, o czym mogą Państwo nie wiedzieć z uwagi na czas, od kiedy mieszkacie między nami. Mając na uwadze przede wszystkim dobro naszych dzieci, jak i wszystkich mieszkańców Włostowic, wzywamy Państwa do mediacji i podjęcia działań mających na celu przywrócenie obiektu do użyteczności zgodnie z jego pierwotnym przeznaczeniem.
Jest to, tak jak tutaj powiedziała Ania, zbrodnia przede wszystkim na was, na nas, na mieszkańcach Puław, na naszych dzieciach, które nie mogą się rozwijać, które nie mogą ćwiczyć. Gdzie one mają ćwiczyć, jak nie na boisku dla nich przeznaczonym? Na Orliku, po to pobudowanym. Ci państwo osiedlili się tutaj wiedząc, że jest szkoła, że jest boisko, więc czego oczekiwali? Owszem, w osiemnastym roku, siódmego listopada, pojawił się wyrok. Ja jestem, proszę Państwa, dwudziestego drugiego listopada osiemnastego roku, czyli zastałem wyrok, który zabrania tutaj ćwiczyć dzieciom nie po szkole, dzieciom, które nie są z tej szkoły.
Wybudowaliśmy więc ekrany akustyczne za dwieście czterdzieści tysięcy, sześćdziesiąt cztery metry, cztery metry wysokości. Ekrany akustyczne też są podane do sądu, tak.
Tak.
Do Naczelnego Sądu Administracyjnego jest sprawa, dlatego że blokują przepływ powietrza, blokują państwu yy, yy, widoczność, blokują wszystko.
Tlenu mają za mało.
No proszę państwa, to jest kuriozum. Zmienił się stan faktyczny w porównaniu z osiemnastym roku. Mamy ekspertyzy mówiące, że nie ma tego, tego hałasu rzekomego.
Państwo mają za mało
Mimo to państwo podają dalej. Wygraliśmy w sądzie w Puławach, sąd w Lublinie niestety nałożył na nas karę pięć tysięcy złotych. Tej kary jako prezydent powiedziałem nie zapłacę, dlatego że, że byłoby to zwycięstwo, tak jak mówiłem, zła nad dobrem. To byśmy popierali zbrodnię. Powiedziałem nie, pójdę do aresztu i zrobię to dla naszych dzieci, dlatego że zbrodnią jest na nich, że nie mogą tutaj ćwiczyć, bo gdzie mają się rozwijać, jak nie tutaj właśnie, tak?
Będziemy pisać dotąd, aż uzyskamy efekt pozytywny, tak?
Może pojedziemy do Warszawy wszyscy, nie wiem.
Możemy.
Jeżeli oni wygrają, to następne boiska też będą zamykać.
Też będą zamykane.
Dla Państwa informacji, w dwudziestym drugim roku, kiedy zbudowaliśmy te ekrany, złożyliśmy o zamianę wyroku, skasowanie tamtego wyroku z powodu tego, że stan faktyczny uległ zmianie.
I co teraz?
Niestety te sprawy, jak wiemy, trwają latami, można się od nich odwoływać, jestem pewien, że znowu się Państwo odwołają, nawet gdy tą sprawę wygramy, a przez ten czas nasze dzieci nie mogą ćwiczyć.
Dzieci.
Idea Orlika taka.
Mało tego, kilka kilometrów dalej jest następne boisko, bo nie oszukujmy się, jest to peryferyjne osiedle Puław, więc gdzie te dzieci mają ćwiczyć? Psychologowie są w szkołach już teraz rozrywani, mają tyle pracy, a tutaj, gdzie mogą dzieci tworzyć relacje, gdzie mogą się spotykać z sobą, nie mogą.
Wtedy psycholog
Mało tego, nie mogą przyjść z rodzicami, bo ci państwo filmują. Ja nie wiem w jakim celu i nie wiem też, proszę państwa, że nie pozwalajcie na to, bo ja nie wiem w jakim celu filmują, gdzie oni to rozpowszechniają.
Dokładnie, to nie jest, to nie jest pierwszy przypadek.
A siła jest w nas i bardzo dziękuję, że tu jesteście.
Jak będzie,
I będziemy okazywać tą siłę do skutku. Dziękuję.
będzie sprawa teraz w sądzie, dlaczego sędzia nie przyjedzie tutaj na wizję?
Jeśli ci państwo nam zamknęli Orlika, to jaką mamy pewność, że nam nie zamkną placu zabaw, ogrodu sensorycznego?
Otóż to, otóż to.
Gdzie ja mam z tym dzieckiem, tak jak dzisiaj w taką pogodę, wyjść?
Ja, e,
Ja mogę Państwu o placu zabaw.
No gdzie mam wyjść?
Ze dwa lata temu pan biegał po placu zabaw, kiedy ja jako nauczyciel świetlicy byłam z, z grupą na placu zabaw, robił zdjęcia dzieciom. Pogoniłam, powiedziałam, że wezwę policję, bo to nie wiadomo kto i co. Dzieci są pod naszą opieką. A jest też, że dzieci przychodzą po lekcjach czy z osiedla i często same przychodzą, nie ma dozoru osób dorosłych, bez rodziców, bez nauczycieli.
Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik! Uwolnić Orlik!
Cały problem polega na tym, że mamy chory system prawa w Polsce, że nie ma czegoś takiego jak warunki zastane, czyli ktoś, kto się wprowadza, może likwidować, może mu nagle przeszkadzać sąsiedztwo. Zgodnie z tą zasadą niedługo się okaże, że ktoś kupi mieszkanie na przedpolu i trzeba będzie zamknąć zakłady azotowe, bo będą mu przeszkadzały.
Dzień dobry. Może pan chwilkę ze mną porozmawiać? Co pan się boi wypowiedzieć? Jaki pan mocny jest?
Dość terroru. Trochę honoru. Dość terroru, trochę honoru.
Mogę?
Trochę honoru.
Mogę odpowiedzieć?
Proszę.
Pan prezydent doskonale wie, że, że ten wyrok nie dotyczy dzieci ze szkoły w ogóle.
Nikt inaczej nie twierdzi. Zabrania pan ten wyrokiem tym, uniemożliwia pan korzystania dzieci spoza szkoły, których jest bardzo dużo na Włostowicach, naszych gości, rodziców. Dzieli pan zamiast łączyć.
Dobrze.
I proszę tego nie robić, bo pan terroryzuje.
Pan prezydent, pan prezydent. Ja jako strona się nie wypowiadam, nie komentuję, w przeciwieństwie do gminy miasto Puławy. Jeśli zrezygnujemy z tego, że spory będzie rozwiązywały sądy, tylko będziemy robili tak jak teraz, a la lincz, no to do czego my dojdziemy?
Będziemy co tydzień. Przepraszam, ale nie chcę...
Nikt nie chciał pana linczować, my chcemy też pani dać, państwu dać szansę.
Przepraszam, zaraz, moment. Po co mhm. państwo tu przyszli? Żeby wywrzeć na nas presję, żebyśmy, zrezygn- żebyśmy zrezygnowali ze swoich praw.
Tak, dokładnie, dokładnie po to tu przyszliśmy. Nie, proszę pana, my też mamy prawo.
Ale dlaczego my musimy z naszych praw zrezygnować?
Ale z jakich praw? Ale no też każdy ma prawo.
Z jakich praw? Przepraszam bardzo, z jakich praw?
Jesteście sąsiadami.
Moje dziecko nie może potem w szkole.
Czy pani może posłuchać?
Niech się pan wyniesie po prostu stąd.
Pani dziecko jest zamieszkałe.
Mieszkańcy tak by chcieli.
Proszę pana, po szesnastej nawet moje dziecko, które jest zamieszkałe, nie może przyjść na boisko.
Pani, czy pani może... To proszę się...
Dlaczego ja mam zrezygnować z swoich praw i moje dziecko też ma zrezygnować ze swoich praw, bo pana prawa są ważniejsze?
Ale dlaczego pani krzyczy? Proszę się spytać. Ale czy...
Ale wie...
Naprawdę pan uważa, że pana prawa są ważniejsze niż prawa naszych dzieci i nas?
W końcu porozmawiać. Pan tylko wchodzi, wychodzi i ucieka.
Jest dwa tysiące.
My tutaj przyszliśmy, żeby zaprosić państwa do dialogu. Państwu co przeszkadza? Hałas?
Proszę panią.
Ekran jest!
Słucham, nie no słucham. Nie chcę, nie chcę teraz tutaj dywagować o czymś innym, tylko o tym.
Proszę panią, ja już pani powiedziałem, ten wyrok nie dotyczy dzieci ze szkoły w
Ekran pan.
Dobrze, ale teraz abstrahujmy od dzieci.
ogóle. Tak, pani dotyczy. Jeśli pani jest osobą dorosłą, albo pani dziecko nie uczęszcza do tej szkoły, to ten wyrok pani dotyczy.
To dla... Y... Tak.
A dlaczego nie mogą
Są ferie, boisko nie może działać.
Ale moment, a dlaczego inne dzieci niektóre nie chodzą?
Pani redaktor, pani rozumie wyroki sądowe. No wyrok sądowy rozstrzygnął spór.
Ale my nie rozumiemy pana.
Tylko mówimy.
Jestem bardzo niekulturalny. Na mnie pięć dni aresztu nie robi różnicy.
Proszę mi nie przerywać.
Ja jestem, ja jestem kawa, kawalerem Orderu Krzyża Oficerskiego, Orderu Odrodzenia
Czyli mam iść na pięć lat, tak? Pan na panu coś robi różnicę?
I tak się pan się zachowuje.
Polski.
A to czy panu nie wstyd?
I pan się tym chwali? I pan się tym chwali?
Czy panu nie wstyd?
Pan nie widzi, co robi pan społeczności, mieszkańcom Puław?
I teraz proszę, panie prezydencie, posłuchać.
Nie, przepraszam, proszę mi nie przerywać.
I, I byłem w tym areszcie znacznie dłużej niż pan w nim będzie.
No i pan tylko przerywa. Tak, z kim pan był?
Pan może zapłacić te pięć tysięcy.
Z panem K? Nie, proszę pana, nie zapłacę.
No dobrze, no to pan nie zapłaci.
Dzięki panu dziękuję panu za więzienie.
Bo to jest absurdalny wyrok.
Jeśli pan...
A dzieci dziękują za to, że nie mogą ćwiczyć.
To ja panu jeszcze raz pokażę.
Są ferie i dzieci nie
I co to jest?
Dlaczego pan nie płaci?
mogą korzystać z boiska.
Mogą...
Nie, bo są ferie, szkoła jest zamknięta.
No.
Dlaczego dzieci wtedy nie mogą wejść?
Przepraszam.
Tak.
Czy panu nie szkoda tych dzieci?
Czy pan, czy pan może normalnie rozmawiać?
Naprawdę? Czy ma pan dzieci? Tak, zgadza się.
Ten wyrok nie uniemożliwia otwarcia teraz boiska.
Co panu jeszcze przeszkadza?
Proszę pana.
No właśnie, tylko coś macie państwo do tego pana.
Proszę posłuchać.
W imieniu wszystkich
Czy pan...
Twierdzicie, że dzieci mogą.
dzieci mówimy, że chcemy Orlik!
Tak.
O, słyszy pan?
Wszystkie dzieci.
Słyszy pan?
Prawa dla dzieci, nie dla pana.
Słyszy to pan?
Jak pan mówi, że wyrok sądu nie jest przeciwko dzieciom?
W imieniu wszystkich dzieci mówimy, że chcemy Orlik!
Jest. Brawo dla dzieci!
Tak.
Pan prezydent wymusza.
Co wymuszam?
Wymusza na nas, żebyśmy zrezygnowali z naszych praw i przeznaczyli naszą działkę na wyciszanie nie żadnych dzieci.
A prawa dzieci? A prawa rodziców? A prawa mieszkańców Puław, Włostowic?
Nie. I wy, nie. I przeznaczyli, i przeznaczyli naszą działkę na wyciszanie klubów sportowych i krzyków
Gdzie są te prawa? Nie, proszę pani.
Pani działki nikt nie, nie każe przeznaczać.
dorosłych.
To nie jest państwa teren.
A poza tym, panie pre...
Są ekrany akustyczne?
nie, nie ma, nasza duża, jedna nasza działka,
To nie jest państwa teren.
Jak nie ma?
a tam, a tam z tamtej strony też jest, proszę zapraszamy.
Jak nie ma? Jaka działka?
A proszę przyjść
Proszę
Ale tam nie ma
zobaczyć.
pani, ja nie wchodzę,
Jest ekran.
boiska z tamtej strony.
nie ma tam budynków, co pani wymyśla?
Chodź.
Bramki już mam przygotowane. Od, od jutra, od jutra obiecuję panu, proszę pana, bardzo pana serdecznie proszę o dialog z rodzicami i to myślę, że w dniu jutrzejszym powinien się pan stawić w Urzędzie Miasta przed prezydentem i obiecać, bo jeżeli nie, pan myśli, że my się wycofamy. Nie, to już jest granica wytrzymałości rodziców i moja. Nie ma takiej możliwości. To, co ludzie tutaj, co ludziom gotujecie, zgotowaliście, prześwietliłem was od góry do dołu. Gdzie nie byliście na niwie, na tym, każdy narzeka.
Nie mówię o tej działce tu dwustopięćdziesięciometrowej. Możemy odgrzebać wszystkie dokumenty. Ludzie przychodzą do mnie, proszą, mówią, panie Bojek, wie pan, jak ten pan zawładnął ten terytorium, jakie są.
To i dzisiaj ludzie mówili.
Tu stoją, stoją dwa domy takie dacie. Nikt nie może z nich korzystać. Ludzie, to jest dobytek czyjś zrobiony, kosztem wyrzeczeń, pieniędzy włożonych, tylko żeby państwo miało domek. Zobaczcie, ile jest tutaj do lasu, ile mają możliwości korzystania, oddychania. Ja, jeżeli bym coś takiego miał, mieszkam trzy metry,
Panie, przepraszam, czy jakoś chciałby się pan odnieść do tego, co pan tutaj mówi?
miesz...
Czy, czy w jakiejś mediacji chciałby pan
Do, do lasu nie chodzi, tylko tam.
Jest to protest mieszkańców Puław, którzy pokazali, że można przyjść i bronić swoich dzieci, bronić siebie przede wszystkim. Jest to niezwykle istotna sprawa. To właśnie, ilu ich jest, pokazuje, jak jest to ważne dla naszej społeczności puławskiej.
Tym razem pan przeinacza fakty. Ile razy jeszcze pan przeinacza fakty?
Wiem, to ja jestem, ja wiem, ja wiem, ja jestem bardzo wdzięczny.
Pytanie, a mogę prosić do pana numer telefonu?
Tak, ja proszę panią się o tym dowiedziałem.